Witajcie w kolejnym odcinku Grypcio News, a w nim skórki mistrzów świata, Rework Rell, kolejne ciosy dla Ameryki, J D Gaming mistrzami M S I. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do newsów. Mistrzowie świata z zeszłego roku, czyli D R X, otrzyma w końcu swoje skórki. Kingen wybrał Aatroxa i oprócz zwykłego skina dostanie on też wersję prestiżową z racji zdobycia tytułu M V P finału. Pyosik wybrał Kindred, Zeka Akali, Deft Caitlyn, a Beryl Ashe. Rezerwowy Juhan zagrał dwie gry w play-inach i jemu też zgodnie z zasadami należy się skórka. W obu meczach zagrał Maokajem, więc nie miał on dużego wyboru i Drzewiec dostanie jego skórkę. Skiny D R X dostały zapowiedź w postaci openingu anime połączonego z montażem z finału Worldsów. Filmik pojawił się tylko na koreańskim kanale Lola na YouTubie. Rell dostanie reworka. Mimo że pojawia się ona od czasu do czasu w profesjonalnych meczach, to posiada ona spore słabości, które zniechęcają zwykłych graczy do pikowania jej w swoich grach. A szkoda, bo postać jest bardzo ciekawa pod względem mechanik. Oto jakie dostanie zmiany. Bazowy attack speed będzie zwiększony, ale co poziom będzie go dostawać mniej niż dotychczas. Znerfiony będzie też przyrost armora i magic resistów, ale ma to związek z fajną zmianą pasywki. Od teraz każdy trafiony atak i umiejętność będą kraść przeciwnikom trzy procent obu tych statystyk. Efekt ten będzie się stakował aż do piętnastu procent na jeden cel. W porównaniu do poprzednich jednorazowych dziesięciu procent to spory buff, o ile dobrze traficie umiejętnościami. Obrażenia z poprzedniej pasywki zostaną usunięte. Od teraz jej Q stunuje na niecałą sekundę. Wszystkim przeciwnikom zadaje taki sam damage i ma lekko zmieniony zasięg. Teraz W, tu będzie sporo zmian. Bonusowy movement speed przeniesiono do E. Kiedy nie siedzi na koniu, jej prędkość ataku i zasięg są zwiększone. Movement speed nie będzie w tym stanie sztywno ustawiony na dwieście osiemdziesiąt, ale będzie zmniejszony od aktualnego movement speeda o piętnaście procent, co sprawi, że nie będzie się tak ślimaczyć po inicjacji. Za to część aktywna skilla dostała sporo nerfów. Mniejsze obrażenia, zasięg i obszar hitboxa, a także krótszy zasięg skoku, slajda i czas podbicia. E jest całkowicie zmienione, co oznacza, że już nie będziemy łączyć się z sojusznikiem i stunować. Pasywnie będzie dawać movement speed podczas jazdy na wierzchowcu jak na starym W. Aktywnie E będzie odpalać szarżę, dając sobie i sojusznikowi dodatkowy movement speed i następny atak lub Q Rell zada dodatkowe obrażenia. Oprócz tego jej wszystkie skille będą zadawać dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń potworom w lesie, co oznacza, że Riot będzie próbował przekonać do niej dżunglerów. Jak to wyjdzie? Zobaczymy. Zmiany wydają się całkiem spoko. Nie chcę się już gadać o tej Ameryce, ale dzieje się tam tyle, że szkoda, jakby nas to wszystko ominęło. Po zniesieniu obowiązku posiadania drużyny z Akademii aż siedem z dziesięciu organizacji poinformowało o wycofaniu się z rozgrywek N A C L, z czego jedna połowicznie, bo Golden Guardian zdecydowało się sponsorować drużynę z drugiej ligi A O E Esports. Lepsze to niż nic, no, reszta zapostowała smutne plansze obwieszczające zawieszenie udziału w N A C L albo nie zapostowała nic. Dignitas poszło krok dalej i widząc reakcję pod postami innych organizacji wyłączyło komentarze pod postem.
Na placu boju pozostało Team Liquid, FlyQuest i Evil Geniuses. Dla tych ostatnich po ostatnich wtopach zadziała to szczególnie na plus. Riot miał dać każdej ordze po trzy miliony dolarów na działanie i w L C S i N A C L. Mimo tego tylko trzy są w stanie brać udział w obu ligach. Co za tym stoi? Chciwość, niegospodarność, wygórowane wymagania finansowe graczy? Może wszystko po trochu, ale obawy o przyszłość regionu są coraz głośniejsze. T S M uprzedza fakty i już otwarcie planuje ucieczkę z Ameryki do innej dużej ligi. Prezes i były gracz T S M Reginald szczerze przyznaje, że z poziomu L C S nie ma opcji na wygranie czegokolwiek na turniejach międzynarodowych i zapowiada transfer dywizji Lola do innego regionu. Kiedyś była mowa o Brazylii, ale dzisiaj wiemy, że T S M przeniesie się do któregoś z głównych regionów, czyli Chin, Korei lub Europy. Najprawdopodobniejsze wydają się być Chiny, gdzie z racji dużej liczby drużyn, w tym tych, które wielu z was pewnie widzi po raz pierwszy w życiu, powinno być łatwiej kupić slota niż w regionie z silnymi markami, jakie mamy w Europie i Korei. Pozostaje kwestia tego, kto przejmie slota po T S M. Na ten temat nie ma jeszcze plotek, ale w listopadzie zeszłego roku sam MrBeast pojawił się na transmisji Mistrzostw Świata i oświadczył, że ma zamiar kupić drużynę w L C S. Teraz jest świetna okazja i do tego ma szansę przekierować tam miliony swoich fanów. Marzenie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie łapkę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dla was to chwila, moment, a nam to pomoże dalej się rozwijać. L D L C zawiesza działalność esportową. Wielokrotny mistrz Francji i mistrz E U Masters dwa tysiące dwudziestego roku od paru lat jest związany z francuskim Olympique Lyon, który pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmienił właściciela, który niestety nie okazał się być esportowym świrem i stwierdził, że ten interes się nie opłaca i zdecydował zamknąć tę dywizję klubu. Jest to straszna katastrofa dla europejskiego Lola, bo gdyby nie L D L C, to możliwe, że nigdy byśmy nie poznali takich graczy jak Yike, Vetheo, Nisqy, Crownshot, Exakick czy Arquel. L D L C na scenie esportowej trwało od dwa tysiące jedenastego roku, a teraz przyszedł starszy pan w garniturze i pstryknięciem palca to wszystko zakończył. No, wielka szkoda. J D Gaming wygrało M S I. Po raz trzeci z rzędu po ten tytuł sięga drużyna z Chin, ale od początku. Po bratobójczych pojedynkach drużyn z Europy i Ameryki przyszła kolejna weryfikacja. G dwa zagrało z Bilibili Gaming, a raczej Caps zagrał. Twojego midlanera Maćka trzynaście z Golda. W pierwszej grze wywinął jeden siedem na Yasuo. Reszta gier już nie poszła aż tak źle pod względem statystyk, ale Caps był zdecydowanie najsłabszym punktem G dwa w tej serii, jak i na całym turnieju. Druga gra skończyła się comebackiem ze straty ponad siedmiu tysięcy golda. G dwa wyrównało serię, kończąc mapę z przewagą ponad dziesięć tysięcy golda. To dawało nadzieję na wyrównane starcie. G dwa postanowiło odwdzięczyć się trochę mniejszym trołem niż Chińczycy w poprzednim meczu. Z meczu, który toczył się po myśli Europejczyków i czterech tysięcy przewagi, jedno wyłapanie Capsa przed smokiem pozwoliło B L G wziąć przy okazji Barona, gdzie G dwa postanowiło ponownie zawalczyć, co skończyło się kolejną tragedią. Broken Blade też się nie popisał, bo na początku ostatniego teamfightu przypadkiem kliknął stopwatcha.
Yikes. Ostatnia gra to od piętnastej minuty Stomp, Caps jeden cztery i powrót do domu. Duńczyk w wywiadzie przyznał, że jest mocno zawiedziony tym turniejem, ale wyciągnął wnioski i ma nadzieję na lepsze wyniki w przyszłości. Jak tak patrzeć na skład G dwa pod kątem potencjalnych zmian, to ciężko wskazać kogokolwiek, jak już to właśnie Capsa, patrząc na ostatni performance. Z drugiej strony chyba nie ma obecnie obiecujących Europejczyków, którzy mogliby go zastąpić. Co sądzicie? Po zwycięstwie nad G dwa Bilibili czekało nie lada wyzwanie, bo musieli przejść przez Gen G, a potem T jeden, które odpadło po potężnej serii z J D Gaming, zakończonej wynikiem dwa do trzech. Starcie Korei z Chinami pobiło rekord widzów M S I. W szczytowym momencie pojedynek Fakera i Knighta oglądało ponad dwa miliony dwieście tysięcy widzów. Tego wyniku nie pobił nawet finał. Mistrzowie Korei paradoksalnie postawili Chińczykom mniejszy opór niż G dwa. Seria zakończyła się wynikiem trzy zero i Chovy pojechał do domu. Po tym meczu Bin wstawił tweeta z planem na T M S I. Po Gen G T jeden miało ulec B L G wynikiem jeden do trzech. No i przewidział. Można by powiedzieć, że trzecia mapa, gdzie T jeden wygrało z piętnaście ka golda przewagi, była ustawiona tak, żeby zgadzała się z przewidywaniami Bina. Niestety proroczy tweet Bina przestał być proroczy, bo nadeszła ściana o nazwie J D Gaming. Nie udało się dwa razy w playoffach L P L-a, jak i dwa razy na tym M S I. Seria skończyła się wynikiem trzy do jednego. Tym samym Ruler wygrał M S I i mówi się, że osiągnął wszystko, co się dało. Worldsy, M S I oraz Mistrzostwo Chin i Korei. Wszystko, ta jasne, taki dobry, a nawet Ultraligi nie wygrał. Co do Ultraligi, to już dwudziestego dziewiątego maja zaczynamy dziesiąty sezon, w którym zagramy nowym składem. Leku na topie, Diagu w dżungli, Domoles na midzie, Damkex i Gepard na bocie. Zapraszamy do kibicowania na kanale Polsat Games na YouTubie, Twitchu i w telewizji. To by było na tyle. Followujcie nas na Twitterze, Instagramie, TikToku i Facebooku, gdzie tworzymy jeszcze więcej kontentu. Dziękujemy za dziś i do usłyszenia.